Cześć, tu Tomek Kurdziel z kanału NTN Snow and More. Jesteśmy po naszych dorocznych testach, oczywiście w naszym ukochanym Kaunertal. Testy były wspaniałe, 5 dni bardzo dobrej pogody, wspaniale przygotowanych stoków, od twardych do trochę rozmiękłych przy dolnych wyciągach, a więc można było przetestować narty sportowe, narty all-round w warunkach, do których zostały stworzone. Ja oczywiście po tych wszystkich testach wybrałem dla Was 10 moich ulubionych modeli nart. Są to modele, chyba wszystkie, o ile dobrze pamiętam, są to modele nowe, które będą dopiero zaprezentowane właśnie w roku 23-20, w sezonie 23-24. Ale oczywiście te modele, które prezentowaliśmy w latach poprzednich, w ubiegłym sezonie, czy dwa sezony temu, a więc ciągle wspaniałe stöckli Laser WRT Pro, czy na przykład Elany SCX, czy na przykład Fischery World Cup RC4 CT, to ciągle są narty, które znakomicie działają i które pomimo tego, że nie znalazły się tym razem w mojej ulubionej dziesiątce, to nadal są nartami wspaniałymi. A więc ci, którzy nie oglądali poprzednich materiałów z poprzednich lat, odsyłam do nich, tak żebyście mogli zobaczyć, co wybraliśmy dla Was w tych sezonach poprzednich. Ale wróćmy do sezonu tego, który przed nami, to znaczy sezonu 23-24. I tutaj ta pierwsza dziesiątka. A więc zaczynamy. Numer 10. Niekoniecznie są to narty najsłabsze z tych 10, tylko po prostu są to narty, na których jeżdżę obecnie najrzadziej. Są to narty slalomowe i co więcej, są to narty slalomowe pełnej krwi. Na miejscu 10 model ESL Pro, to jest bardzo istotne, firmy Head. Czym charakteryzują się te dechy? No przede wszystkim są piękne. Są naprawdę tak piękne, zarówno kolor, jak i wykonanie tych nart powodują, że mamy ochotę na tych nartach jeździć. Oprócz tego te narty są jakby trochę usztywnioną wersją slalomek, które już w ubiegłym sezonie bardzo nam się podobały. A więc tutaj jest to naprawdę taka bardziej sportowa wersja naprawdę już bardzo dobrych, bardzo dobrych nart. Jeżdżą szalenie okrągło, znakomicie trzymają na twardym. Naprawdę, jadą jak przylepione, są bardzo szybkie z krawędzi na krawędź i bardzo dobrze inicjują, jak również wykańczają dynamicznie skręty. A więc na miejscu 10 narty firmy Head ESL Pro. To Pro jest bardzo istotne.
Miejsce dziewiąte. Narty, które moim zdaniem są jednymi z takich nart, które wprowadzają Was w dobry humor. Są to narty z grupy All Mountain, narty Dynastar M-Cross 88 o długości 1,76 m. I słuchajcie, te narty naprawdę, no, początek jest taki, że zaczynasz jechać na tych nartach i nagle okazuje się, że pomimo szerokości 88 mm na odcinku pod butem, że narty są dosyć szerokie, mają dość wydatny rocker z przodu i nagle okazuje się, że one wywijają skręty prawie jak slalomki. Naprawdę można jechać pełnymi, czystymi skrętami ciętymi na przygotowanej trasie. Oczywiście pod warunkiem, że nie jest to czysty lód, jak na przykład przygotowanie do zawodów, ale kiedy nawet ta trasa jest dobrze przygotowana mechanicznie, można na nich odsyłać bardzo daleko nogi i można jechać czystymi skrętami ciętymi, a jednocześnie one naprawdę bardzo dobrze sprawują się w miękkim śniegu. Nic dziwnego, że jazda na nich nawet krótkimi skrętami ciętymi jest możliwa, dlatego że te narty przy długości 1,76 m mają zaledwie 14 metrów promienia skrętu, a więc można na nich naprawdę jeździć bardzo ciasnymi łukami ciętymi. No i tak jak powiedziałem, wprowadzają cię w dobry humor. Śmiejesz się od ucha do ucha jeżdżąc na tych nartach, bo one powodują takie uczucie radości, szczęścia i takiego wesołego, radosnego narciarstwa. Miejsce dziewiąte, Dynastar M-Cross 88. Pamiętajcie, nie wybierajcie takich nart zbyt, zbyt krótkich. 1,76 m było odpowiednim rozmiarem dla mnie. Miejsce ósme i pozostajemy w kategorii nart, które stworzone są do znakomitej zabawy na stoku. One nie mają jakichś wielkich ambicji sportowych, ale człowiek na nich cieszy się narciarstwem i te narty powodują to, że chce nam się jeździć, że chce nam się zrobić może o jeden albo dwa zjazdy więcej w ciągu dnia. Mowa o Salomonach Addict Pro. Jest to całkowicie nowa konstrukcja. Konstrukcja, która w części powstała z materiałów z recyklingu. Na przykład mają ścianki boczne, które są kolorowe. To są ścianki boczne, które są z pokruszonych ścianek bocznych z nart, które zostały uzyskane z poprzednich sezonów i po prostu przemielone i jeszcze raz zastosowane do stworzenia nowych ścianek bocznych, no bo wiadomo, że ten plastik to jest fenol, to nie jest jakiś taki plastik, który nie powoduje śladów w przyrodzie. A więc po pierwsze jest aspekt ekologiczny, po drugie bardzo fajne narty do jazdy. Charakteryzują się stosunkowo krótkim promieniem skrętu, a więc jeździ się na nich w zasadzie Jak na takich trochę dłuższych slalomkach, ale zupełnie bez wysiłku. Są to narty, które w zasadzie można polecić każdemu, nawet osobie zupełnie początkującej, a co więcej, osoby, które są na poziomie eksperckim, będą miały z tych nart również pożytek, jak również zabawę. Można na nich jeździć bardzo krótkimi, średnimi oraz nawet długimi skrętami. Mieliśmy je na testach w długości 1,70 m. Ja chciałbym te narty spróbować jeszcze raz w długości 1,77 m, czyli największej długości, w jakiej są produkowane, bo myślę, że mogą być dla mnie, przy mojej masie, przy mojej budowie ciała, mogły być nawet jeszcze fajniejsze, bo mógłbym na nich jeździć na przykład bardzo szybko, bez utraty stabilności. Te, które mieliśmy na testach, czyli 1,70 m, raczej nadają się do łuków o średnim promieniu na krawędziach i do łuków o małym promieniu na krawędziach nart oraz do klasycznej jazdy nawet na bardzo stromych ścianach. To, co jest w nich fajne, to to, że im więcej energii włożymy w te narty, tym więcej energii dostajemy z powrotem. A więc mamy narty, które działają w bardzo szerokim zakresie umiejętności, właśnie od osób początkujących aż do ekspertów. Myślę, że mogą być to narty znakomite dla dużej rzeszy instruktorów, którzy muszą uczyć, również wykorzystując narty przy niewielkich prędkościach. Numer 7 to zupełnie inna kategoria nart. Narty, można to tak nazwać, troszeczkę poważniejsze. A mianowicie narty, jak jeden z naszych testerów to określił, uważam, że jest to wspaniałe określenie właśnie dla tego modelu nart, narty dla Jamesa Bonda. Są to narty firmy Kästle, nazywają się model oznaczony CPM Legend. Są to narty wspaniale wykonane, o stosunkowo długie, 1,78 m, przy stosunkowo, można powiedzieć, skromnym taliowaniu, ale to taliowanie i elastyczność nart powoduje, że można je użytkować w różnym zakresie promieni skrętów, to znaczy od średnich aż po długie. Poza tym te narty cechuje taka wspaniała cecha nart all-round, to znaczy nart, które są przeznaczone do jeżdżenia każdego dnia i każdego następnego dnia podczas wyjazdu narciarskiego, że można je używać do różnego rodzaju skrętów. One znakomicie ciągną łuki na krawędziach, właśnie o średnim lub długim promieniu. Znakomicie również, chyba moim zdaniem najlepiej ze wszystkich nart, które były w teście, zachowują się w tak zwanych klasycznych śmigach na bardzo stromej i nawet twardej, dobrze przygotowanej ścianie, alpejskiej ścianie. A więc narty, które możemy wziąć ze sobą jako jedyne na wyjazd narciarski i bawić się każdego dnia, bez względu na to, jakie są warunki na trasach, zaznaczam na trasach, i pojeździć nimi Czy to współcześnie z śladem ciętym, czy też w sposób klasyczny, to znaczy właśnie śmigami po bardzo stromych ścianach na dobrze przygotowanych trasach. Fantastyczne narty, które jednocześnie również bardzo dobrze wyglądają. To są narty, które są taką perełką w kolekcji każdego narciarza, po prostu aż przyjemnie na nie popatrzeć, są również znakomicie i bardzo precyzyjnie wykonane. A więc numer 7, Kästle Legend. Numer 6 to w kolekcji moich nart ulubionych na sezon 2023-2024 to narty firmy völkl z oznaczeniem Deacon 72 Master. I tutaj znowu, tak jak w przypadku headów Pro, ten dodatek Master jest bardzo, jest bardzo istotny, dlatego że te narty są po prostu bardziej solidnie zbudowane. Mówię solidnie, to znaczy warstwy aluminium oraz rdzeń drewniany są po prostu troszeczkę bardziej mocne niż w wersji Deacon 72 tej normalnej. A więc ta narty Master są to narty również o długości, takiej samej długości jak poprzednio prezentowane kästle, 1,78 m, i tej długości kompletnie się nie czuje. One mają stosunkowo długie, ale bardzo płaskie rockery z przodu, co powoduje, że inicjacja skrętów, szczególnie takich skrętów klasycznych, śmigów, jest na nich szalenie łatwa. One po prostu, nie lubię takich określeń trochę naiwnych, ale one po prostu tańczą pod stopami. To jest niesamowite, że narty o takiej długości i o takiej masie mogą tak szybko reagować w skrętach właśnie klasycznych. Natomiast jeżeli postawi się je na krawędzi, mocno odeślę nogi w skręcie, to one pędzą pięknymi, długimi łukami ciętymi po wszystkich bardzo dobrze przygotowanych trasach i naprawdę mają w sobie bardzo dużo sportowego ducha. Były to jedne z moich nart ulubionych, ale nie tylko moich, bo bardzo wiele osób na testach było tymi nartami zachwyconymi. Te osoby były tymi nartami zachwycone. Nie bez przyczyny. Jest to konstrukcja wyjątkowa, konstrukcja stosunkowo sportowa, przy jednocześnie zastosowaniu geometrii nart takich dla każdego. Myślę, że znakomity wybór dla bardzo dobrych narciarzy jako i para jedyna. Numer 6, narty völkl Deacon 72 Master. Mój numer 5 to narty już bardzo poważne, bo są to narty gigantowe firmy Stöckli.
Laser GS World Cup, które na następny sezon, na sezon 2023-2024 mają zarówno nową konstrukcję, jeżeli chodzi o budowę nart, jak i nową geometrię oraz nową długość. Do tej pory były produkowane w długościach 1,75 m albo 1,80 m albo 1,85 m. Teraz będą tylko trzy długości tych nart, a mianowicie 1,68 m, 1,75 m i właśnie 1,82 m. Testowaliśmy długość 1,82 m, no i te narty są naprawdę wspaniałe. Są to narty gigantowe, sklepowe, czyli takie narty popularne dla osób, które rozpoczynają swoją przygodę z nartami dłuższymi, o dużym promieniu. I naprawdę te narty zachowują się fantastycznie. One przede wszystkim bardzo płynnie i bardzo harmonijnie, jak zresztą prawie wszystkie narty szwajcarskiej firmy Stöckli, ciągną łuki na krawędziach. Oczywiście łuki o dużych promieniach. Niemniej, ze względu na elastyczność tej konstrukcji, można je zmusić do łuków o promieniach średnich, w których one również dobrze się sprawują. Dobrze sprawują się, a nawet bardzo dobrze, sprawują się również na stromych ścianach w klasycznych śmigach, a więc są to narty stosunkowo uniwersalne, ciągle pamiętając o tym, że mają 182 cm długości oraz że są to narty gigantowe, czyli mają stosunkowo sztywną budowę. Znacie nazwisko Marco Odermatt. Marco Odermatt jeździ na nartach Stöckli. Myślę, że w konstrukcji nart dla przeciętnego narciarza, to znaczy dla przeciętnego eksperta, nazwijmy to w ten sposób, wykorzystano wiele doświadczeń, które zdobyła firma Stöckli w alpejskim Pucharze Świata. Miejsce czwarte i ponownie trzymam w rękach miętowe, przepiękne narty firmy Head. Tym razem jest to model eSpeed Pro. Znowu bardzo istotną rzeczą jest ta końcówka Pro, że są to narty zbudowane trochę solidniej niż ten taki normalny model sklepowy. Te narty co roku obiecuję sobie, że nie będę już jeździł na nartach gigantowych, dlatego że no mam już swoje lata, nie chciałbym się gdzieś na stoku, jadąc zbyt szybko, rozsypać, mówiąc delikatnie, ale te narty są tak wspaniałe, że aż chce się na nich jeździć. Jeżeli porównacie je z innymi nartami sklepowymi z grupy gigantowej, to są to narty bardzo wąskie, zarówno na odcinku pod butem, jak i w dziobach. Wydaje się, że będzie na nich bardzo trudno skręcać. Mają promień ponad 20 metrów.
A więc tym samym powinny być szalenie stabilne i takie rzeczywiście są, ale jednocześnie można na nich bardzo łatwo skręcać z śladem ciętym o dużym promieniu. Naprawdę jeździ się na nich fantastycznie, dają ogromną pewność stania na krawędziach, można bardzo daleko odesłać nogi, można naprawdę poczuć się w pewien sposób trochę jak Ted Ligety na tych nartach, bo one dają właśnie taką ogromną pewność stania w łukach. No i oczywiście ze względu na to, że są wąskie i stosunkowo mało taliowane, to osiąganie bardzo dużych prędkości na tych nartach nie przedstawia najmniejszych problemów. Można na nich jeździć naprawdę bardzo szybko, czego oczywiście nie polecam, szczególnie kiedy stoki są bardzo mocno zatłoczone. W naszych warunkach testowych było naprawdę wspaniale. Mała fanfara, bo miejsce na pudle, miejsce trzecie. Są to narty, które moim zdaniem są bardzo dziwne, a jednocześnie wspaniale się na nich jeździ. Zupełnie nowy model nart firmy Rossignol, a przy okazji zupełnie nowa koncepcja nart dla ludzi, którzy jeżdżą po przygotowanych stokach i po prostu bawią się narciarstwem, nie mają żadnych ambicji sportowych, ale jednocześnie chcą mieć pod stopami narty, które są dynamiczne, które umożliwiają bardzo płynne i precyzyjne skręty na krawędziach i to wszystko właśnie te narty oferują. Muszę się spojrzeć na model, bo nie chciałbym się pomylić, a jest to bardzo istotne, żeby było to powiedziane prawidłowo. A więc są to Rossignole, model nowej linii Forza, które nazywają się Master 70 stopni. Te 70 stopni, 60 stopni, 50 stopni, 40 stopni to są różne grupy nart Forza. Myśmy w naszej grupie VIP mieli ten model najwyższy, czyli Forza Master 70%. Jak sama nazwa wskazuje, Master jest to konstrukcja nart wzięta jest z modeli Master, modeli sportowych, ale narty te mają zupełnie inną geometrię. Są poszerzone na odcinku pod butem. Dzięki temu można na nich robić bardzo, bardzo głębokie skręty, nawet jak śnieg na trasie nie jest może idealny. Kiedy naprawdę jest tak troszeczkę bardziej miękko albo są jakieś grudki na stoku, to pomimo to te narty nie są wrażliwe na te niewielkie nierówności na śniegu. Są bardzo mocno taliowane, bo myśmy mieli na testach model w długości 1,81 m, którego promień skrętu wynosił zaledwie 15 metrów. Ja byłem trochę sceptycznie nastawiony, dlatego że wcześniej na szwajcarskich testach testowałem te narty w następnej długości niżej, 1,73 m, I wydawało mi się, że to jest rozmiar dla mnie idealny, więc byłem trochę sceptycznie nastawiony do rozmiaru 1,81 m. Okazało się, że nie, że zupełnie nie było to potrzebne, dlatego że na tych nartach można naprawdę jeździć bardzo ciasnymi skrętami na krawędziach. Oczywiście powiedzmy nieporównywalnymi ze slalomkami, ale już porównywalnymi łukami do nart hybrydowych, a jednocześnie można na nich jeździć stosunkowo szybko, bo one przy prędkości na wprost są nartami stabilnymi. Pomimo tego, że miałem okazję testować te narty w dwóch długościach dla siebie, dla starszego pana, wybrałbym jednak długość 1,73 m, a więc tą trochę krótszą, ale zastosowałbym, bo też jest taka możliwość, taką samą płytę jak tą, którą mieliśmy na naszych testach, to znaczy sportową, prawdziwą, World Cupową płytę z ciężkim i sztywnym wiązaniem, który usztywniłby tę konstrukcję nieco pod stopami, ale jednocześnie poprzez skrócenie do 1,73 m mielibyśmy jakby narty, które będą trochę bardziej zwrotne i sprawniejsze na przykład w trudniejszych warunkach. Tym samym ja osobiście polecałbym te narty Forza Master 70 stopni firmy Rossignol w długości 1,73 m. Tudum, bum, cs. Miejsce drugie. Narty Blizzard Firebird HRC. Był już taki model w linii Blizzarda, model HRC, którym trudno było się jakoś bardzo mocno zachwycać. Te narty były trochę za bardzo bezpłciowe i takie za szerokie na odcinku pod butem i takie no, mało wygodne i mało ekscytujące. Natomiast zupełnie nowy model nart HRC, który powstał na sezon 2023-2024, są to typowe narty hybrydowe, czyli narty do średnich skrętów. Kompletnie nowa geometria, kompletnie inna szerokość na odcinku pod butem, bardzo mocny drewniany rdzeń tricor, bardzo grube warstwy aluminium, które powodują, że narty te mają naprawdę bardzo sportową konstrukcję. Jeździ się na nich wspaniale. I główną cechą jest to, że dzięki geometrii przy długości 1,75 m te narty mają około 15 metrów promienia skrętu. Można na nich jeździć zarówno trochę ciaśniejszymi, jak i dłuższymi łukami. Naprawdę są bardzo uniwersalne, jeżeli chodzi o długość łuku i można znakomicie bawić się na stokach, które są oczywiście te stoki dobrze przygotowane.
Bardzo dobrze trzymają na twardym, są bardzo sprawne w skrętach ze ślizgami, no czyli mamy typowe hybrydy. Firma Blizzard dołącza do tej grupy nart hybrydowych stosunkowo późno, no bo wiadomo, że Atomic, czy Elan, czy Fischer te firmy zrobiły takie narty znacznie wcześniej, ale dołącza naprawdę z fajnymi nartami, które godne są polecenia dla wszystkich narciarzy, którzy mają lekkie ambicje sportowe, nie jeżdżą na tyczkach, ale chcą mieć narty, które dynamicznie wykańczają skręty, dynamicznie przechodzą ze skrętu w skręt i jednocześnie bardzo dobrze trzymają na twardym. Bardzo fajne narty o mocnej sportowej konstrukcji, do których się trzeba trochę przyłożyć na nich jeżdżąc, ale to, co one nam oddadzą na końcu każdego skrętu, warte jest tego wysiłku. Duże fanfary, babam. Miejsce pierwsze i moje najbardziej ulubione narty na sezon 23-24 są to narty Nordiki. Narty Nordiki oznaczone oznaczeniem modelowym Doberman Multigara DC. Multigara oznacza, że są to narty przeznaczone zarówno do jeżdżenia gigantów, jak i slalomów. Kiedyś były na rynku tak zwane narty kombi. Oczywiście nie jest to prawdą. Są to po prostu typowe hybrydy, które zbudowane są na podstawie tego samego kształtu jak Blizzardy, które omawiałem na miejscu drugim. Narty Nordiki Multigara DC, to oznaczenie DC sugeruje, że są to narty zbudowane w technologii dual core. Dual core, czyli rdzenia drewnianego, który przecięty jest wzdłuż na całej swojej długości i w tym rdzeniu drewnianym jest cienka warstwa elastomeru umożliwiająca lekkie, minimalne przesuwanie się tych dwóch warstw drewna jedna w stosunku do drugiej. Co powoduje, że te narty są, no ma się takie wrażenie, że jeździ na nich szalenie jedwabiście, że one są takie bardzo elastyczne, plastyczne, można je zmusić do bardzo ciasnych skrętów na krawędziach, jednocześnie można je też wypuścić i jeździć na nich z całkiem sporą prędkością bez utraty stabilności. I to jest właśnie ta różnica, dlaczego Nordiki są na miejscu pierwszym, a Blizzardy na miejscu drugim, choć są to narty o tej samej geometrii, bo mnie osobiście taka charakterystyka nart podoba się bardziej. Ja uważam, że właśnie ta plastyczność nart, ta możliwość zmiany promienia skrętu, regulowania skrętu poprzez docisk w trakcie skrętu, kumulowania energii w skręcie jest dla mnie bardzo istotną sprawą podczas wyboru nart.
Te narty chcę mieć dla siebie, ten model chcę mieć dla siebie na sezon następny. Na pewno są to narty godne polecenia każdemu bardzo dobremu i dobremu narciarzowi, bo one nie są wcale bardzo trudne do jazdy, a więc dobrzy narciarze też na pewno z nimi sobie poradzą. Dla osób, które jeżdżą po dobrze przygotowanych trasach i chcą mieć narty, które jeżdżą naprawdę uniwersalnie, które jeżdżą każdym rodzajem łuku, w każdych warunkach na trasach, a jednocześnie bardzo dobrze trzymają na twardym i jednocześnie są dynamiczne na końcu każdego wirażu. Blizzardy są minimalnie bardziej sportowe, Nordiki są trochę bardziej elastyczne i trochę bardziej takie właśnie, jak już wspomniałem na początku, jedwabiste, okrągłe w prowadzeniu i dlatego również wybrałem je dla siebie na sezon następny. Słuchajcie, to tyle, jeżeli chodzi o narty według mnie najfajniejsze na sezon 2023-2024. Jest bardzo dużo nowości, nie tylko w nartach. Jest bardzo dużo nowości, jeżeli chodzi o buty. Wchodzą nowe technologie, nowe rozwiązania. Po takich 2-3 latach stagnacji spowodowanej COVID-em, spowodowanej tym, że nie bardzo było wiadomo, co dalej będzie i jak świat się będzie rozwijał, mamy taki spory wysyp bardzo fajnych konstrukcji. Zachęcam wszystkich do odwiedzania naszej strony internetowej, do kupna magazynu NTN Snow and More, do oglądania newsów, które dla Was produkujemy, do oglądania naszych filmów na kanale YouTube, które myślę, że pomagają Wam w znalezieniu optymalnego sprzętu lub zainteresowaniu się bardziej sprawami narciarstwa alpejskiego. To ciągle wspaniały sport dla entuzjastów, a więc mam nadzieję, że tych entuzjastów narciarstwa alpejskiego będzie przybywać i że nasz sport przez jeszcze długie, długie lata będzie tym jednym z najbardziej ekscytujących sportów dla wielu ludzi na naszej planecie. Gdzie moje fajki? No gdzie moje fajki?
Ja zaraz poszukam kierunku.
Gdzie są moje fajki?
Już, już, już. Już.
Dziękuję, dziękuję. A teraz proszę cisza, bo muszę się skoncentrować. Idź tam pomóż chomikowi, idź.
Idę, idę, idę.
A ten twój asystent czemu nie pomoże dymić?
No dobra, 3, 2, 1, jedziemy. Można na nich jeździć bardzo krótkimi, średnimi oraz nawet długimi. Bo są to narty gigantowe firmy Stöckli. I leci helikopter.
I jak się oderwie od niego ciemny przedmiot, to rzućcie się na ziemię.
Przepalone wszystko.
<laughs> Tu jedzie, widzę. Rzucił granat. O! Wojskowy! Przemielone i jeszcze raz. Noga mi zmokła kompletnie, prawa, bo się nią podpierałem w śniegu.
Ale nie powiedziałeś, że życzysz pięknego sezonu.
A, życie planety. O Jezu, dobra. Muszę się iść napić.